To był trudny dzień i dlatego dobrze, że już się kończy i że mogliśmy spokojnie wrócić do domu. Najpierw było czekanie, potem ból, a potem jakiś żal, jakaś złość z powodu czyjejś decyzji. Jesteśmy w systemie. Nie ma człowieka, jest system. Nie ma pacjenta, jest system. Ale zobaczcie cierpliwie sami do końca. Jest 8 kwietnia. Udało nam się szczęśliwie dojechać, przejść zaporę w postaci biurokracji, temperatury. No i teraz czekamy. Waldziu chyba zaśnie. Zobaczymy, jak się dzisiaj dzień potoczy, jakie będą wyniki. Czy będzie wlewka, czy będzie pobrany panel limfocytów. Czekamy. A z drugiej strony pokoju wygląda to tak. Tam jest Waldek. Waldziu zbiera siłę, a ja Wam przeczytam taką ciekawostkę. Albowiem Waldziu jest kosmitą, co udowodniły badania. Nie znam się na tym, albowiem jest to tak napisane, że nawet lekarze prowadzący, których pytałam, machali ręką i mówili, my też nie wiemy, to są bardzo, bardzo laboratoryjne sformułowania. Każda z grubszych chorób ma pewien charakterystyczny dla siebie rodzaj translokacji między genami. U Waldka akurat takich translokacji charakterystycznych dla samej białaczki nie stwierdzono. Natomiast, i tu czytam, albowiem to jest trudne, otrzymano badanie cytogenetyczne. We wszystkich analizowanych metafazach stwierdzono nieprawidłowy kariotyp męski z obecnością chromosomów pary 10 i 11 wynikający z translokacji, tu cyferki, oraz inwersji, tu cyferki, z rearanżacji genu, literki i cyferki oraz drukowanymi literami addycji materiału nieznanego pochodzenia na chromosomie pary 13. Albowiem Waldzita jest kosmitą.
Miałeś objawy. Mama wspominała coś na temat duszności i tego zmęczenia.
No poza nieprzyjemnymi momentami to było fajnie, bo wszystko było spokojnie.
Ale czyli to jakoś często, czyli jakby te takie momenty, kiedy gorzej się czułeś, to się często zdarzało, czy to było raczej tak, nie wiem, raz na 3 miesiące?
Znaczy to pan pyta tutaj o ten okres w szpitalu, wiesz?
Wiem.
Dużo przespał, może dlatego ciężko mu to ocenić.
Właśnie.
Rozumiem. A teraz jakby, w sensie no nie dzisiaj, ale od kiedy wy jesteście w szpitalu teraz jakby?
Znaczy tak jak mówię, ponieważ jesteśmy z Wrocławia, no to
A to jakby doliczacie, tak?
i mamy takie jednodniowe wizyty właśnie z tymi wlewkami.
A to na przestrzeni na przykład ostatniego tygodnia, jak się czułeś?
Dobrze.
Właśnie zawsze się czuję dobrze.
Zdarzały się jakieś właśnie duszności, czy raczej nie?
No w sumie no mnie mało kiedy zdarzają się duszności.
Okej. Dobra, może ktoś jeszcze będzie.
Pompka pompuje. Bąbelki się pienią. Tam druga pompka też jeszcze pompuje. Jeszcze leci, Waldziu.
Tak wiem.
Mhm. Za oknem zimno, wiatr wieje, sypie jakiś śnieg. Brr. <laughs> Możesz zsunąć tą maseczkę trochę. To kuku. <laughs> A kuku.
Mamo, widzę cię.
Serio?
Nie, na niby.
<laughs> Tak myślałam. Byle do lata, nie?
No, <laughs> może to chciałbym wrócić do oparów.
Mm. I tak byśmy się nie mogli kąpać. Ale chociaż posiedzieć, nie?
No raczej tak.
Mhm. Zostaliśmy na oddziale już zupełnie sami. I już pani pielęgniarka poszła i inne osoby. A to jest takie miejsce, które zostało przerobione na potrzeby poradni poprzeszczepowej. Bo przed pandemią tutaj był oddział pediatryczny i trafiały tutaj dzieci, które miały jakieś zaburzenia i jakieś podejrzenie, że mogą mieć problem z krwią, ale jeżeli okazywało się, że to nie w hematologii tkwi problem, to wtedy dzieci wracały do domu.
Wzięłam sobie książkę do czytania. Faktycznie sporo przeczytałam. Tylko że później okazało się, że tytuł jest bardzo adekwatny do dzisiejszego dnia niestety. Tu już Waldek leży obolały, a mi później już było tylko bardzo mocno gorzko. Niestety. Waldziu na piątą dobę po przeszczepie został szczęśliwym posiadaczem bakterii Escherichia coli, odmiana New Delhi. Urokliwe stworzonko, co możecie zobaczyć na <laughs> obrazkach. New Delhi to są bakterie, które powodują całą masę zakażeń albo kończą się sepsą. Tak było też w przypadku Waldka. Sepsa była trudna, ale daliśmy radę. New Delhi to taki badziew, który jest oporny na wszystkie istniejące antybiotyki. Dlatego gdy enzym, czyli białko tego New Delhi uaktywni się, przekazuje gen superoporności innym bakteriom w organizmie. Wtedy one też stają się niewrażliwe na antybiotyki. I cały ten New Delhi w swoim bakteryjnym rozumku dzieli się informacją za pomocą plazmidii. To jest takie małe pozachromosomowe DNA. Ale nie bądźmy tak strasznie śmiertelnie poważni. Jest jeszcze Border Collie oraz owczarek Collie. Ale wracamy do naszej Escherichia coli, która sobie uroczyście zagniazdowała w ciele Waldka. I to, co tutaj widzicie, to są erytrocyty, czyli krwinki czerwone. To są takie komórki krwi, które są produkowane w szpiku, a ten średni okres przeżycia takiej komórki to około 4 miesiące. Wiecie, że co minutę organizm człowieka wytwarza ponad 2 miliony 600 erytrocytów. Transportują one tlen z płuc do tkanek. I teraz limfocyty to jeden z rodzajów leukocytów. To są te takie urokliwe kuleczki, które też sobie krążą we krwi. Leukocyty to inaczej krwinki białe. One są z kolei produkowane w różnych miejscach ciała, a wyróżnia się trzy główne grupy limfocytów: T, NK i B. I właśnie te B to te waldusiowe zepsute.
Limfocyty powinny rozpoznawać w ciele wszelkie wrogie elementy, właśnie wirusy i bakterie, ale czasem się zbulwiają i wtedy zwalczają też normalne komórki własnego organizmu. U Waldka układ odpornościowy po przeszczepie nie działa, a to jeden z najważniejszych systemów w organizmie każdego człowieka. Jeśli układ immunologiczny jest zepsuty, inne układy przestają prawidłowo funkcjonować. Co to oznacza? No to na pewno nie muszę tłumaczyć. I dlaczego mam dzisiaj taki żal? Bo jakiś palant, to znaczy, przepraszam, pan dyrektor nie wyraził zgody, żeby wysłać panel limfocytów B do Centrum Zdrowia Dziecka w Warszawie. Jeżeli lekarz prowadzący dziecko walczy o nie, wysyła zapotrzebowanie do dyrekcji i dyrekcja nie daje tej zgody, to ja tego nie rozumiem. A ja nie chcę, żeby Waldek był taki. Ja już tego nie chcę. Ja chcę mieć zwykłego nastolatka w domu. Dlatego jestem taka smutna i rozżalona. Ale przejdzie mi.
To tyle.
Nie wolno się poddawać. Nigdy nie wolno się poddawać.